Czasami wydaje nam się, że wszystko mamy poukładane. Wiesz, to ten stan, kiedy kalendarz wygląda jak dzieło sztuki logistycznej. Każdy kwadracik wypełniony idealnie dobranym kolorem, obok kubek z kawą, który jeszcze paruje i pachnie tym spokojem i porządkiem. Na biurku notatnik z listą rzeczy do zrobienia, a w głowie mapa co, kiedy, z kim, świat ma sens. I wtedy nagle coś się rozjeżdża. Nie zawsze dramatycznie. Czasem to tylko drobiazg. Jeden telefon, który zmienia plany, jedno spotkanie, które nie dochodzi do skutku, albo jedna decyzja, która nie przynosi oczekiwanego efektu. I ten misternie poukładany porządek zaczyna się powolutku rozszczelniać. Jakby ktoś podważył fundament, który miał być pewny już na zawsze. Spokój w głowie. Czas na to, co naprawdę ważne. Energia, która wraca, gdy podejmujesz lepsze decyzje. To tematy, które poruszam z myślą o ludziach takich jak ty. Ambitnych, ale zmęczonych presją zarządzania. Inspiruj się, odkrywaj i korzystaj z nowych perspektyw. Ja nazywam się Joanna Bogusz, a ty słuchasz podcastu Biznes na spokojnie. Zaczynajmy! Długo myślałam, że kontrola to synonim bezpieczeństwa. Że jeśli zaplanuję wszystko wystarczająco dokładnie, to nic już mnie nie zaskoczy. Że przewidywalność to dojrzałość. I że ci, którzy odpuszczają, po prostu się poddają. A potem życie zaczęło mnie systematycznie z tego przekonania leczyć. Pamiętam moment, w którym coś, co budowałam miesiącami, zaczęło się rozsypywać. Na początku subtelnie, zostawiając rysy prawie niewidoczne na idealnym szkle. A potem nagle, gwałtownie, jakby ktoś jednym ruchem przewrócił szklankę wody na stół. Patrzyłam, jak ten plan, dopracowany, logiczny, dopięty na ostatni guzik, po prostu się rozmywa i znika w tej rozlanej wodzie. I czułam, jak coś we mnie próbuje ratować każdą kroplę. To był moment, kiedy po raz pierwszy poczułam, że kontrola nie chroni. Ona tylko daje złudzenie, że możemy zatrzymać to, co i tak cały czas się zmienia. W psychologii ten mechanizm jest bardzo fajnie opisany przez Ellen Langer, która prowadziła badania nad iluzją kontroli. Langer chciała sprawdzić, dlaczego ludzie czasem wierzą, że mają wpływ na rzeczy, które są całkowicie losowe. W jednym z jej eksperymentów uczestnicy mieli przewidywać liczbę, która zostanie wyrzucona kostką do gry. I część osób rzucała tą kostką sama, a część osób obserwowała, jak robi to ktoś inny. I teraz najciekawsze. Ci, którzy sami rzucali kostką, byli przekonani, że mają większe szanse na wyrzucenie swojej liczby niż ci, którzy obserwowali tylko, jak rzucał ktoś inny. Jakby ich ręka mogła coś zrobić z wynikiem. No oczywiście to był absurd. Rzut kostką to czysta losowość. Ale to, co odkryła Langer, było genialne w swojej prostocie. Ludzie potrzebują czuć, że mają wpływ. Nawet wtedy, gdy obiektywnie nie mają żadnego. To poczucie wpływu, nawet złudnego, działa na nas jak znieczulenie. Daje chwilową ulgę od niepewności. I właśnie dlatego tak często próbujemy kontrolować swoje życie, kontrolować plany, strategie, emocje, ludzi, wyniki, wszystko po to, żeby nie poczuć tej nieuchronnej prawdy, że nie wszystko zależy od nas. Jakby tak pomyśleć przez chwilę, jak często czujesz napięcie, kiedy coś nie idzie zgodnie z planem? Ten moment, kiedy łapiesz się na tym, że klikasz odśwież w skrzynce mailowej, jakby od tego miała zależeć odpowiedź świata. Albo kiedy analizujesz, co mogłaś powiedzieć inaczej, zrobić lepiej, przygotować jeszcze dokładniej. To nie jest tylko perfekcjonizm, to próba odzyskania kontroli. Nasz sposób na przywrócenie porządku tam, gdzie czujemy chaos. Ja też tak miałam, zanim zaczęłam rozumieć, że kontrola to czasem tylko bardzo ładnie opakowany strach. Że trzymanie się planów bywa łatwiejsze niż zmierzenie się z tym, że ten plan już dawno nie ma sensu. Kiedy mówię o odpuszczaniu, ludzie czasem pytają, ale jak to? Przecież bez kontroli nie ma strategii, a strategia jest taka ważna. Ale wiesz, właśnie trochę odwrotnie. Tak dla mnie bez odpuszczenia nie ma prawdziwej strategii. Bo strategia, wbrew temu, co wiele osób sądzi, to nie jest szczegółowa mapa drogi, na której masz zaznaczony każdy zakręt i każdy przystanek. Strategia to jest bardziej kompas, który pokazuje kierunek i jednocześnie daje zgodę na to, że nie wszystko da się przewidzieć. Dzisiaj widzę, że największą dojrzałością w strategii nie jest trzymanie się planu za wszelką cenę, tylko umiejętność rozpoznania momentu, kiedy trzeba zmienić kurs. I że właśnie tam, gdzie kończy się kontrola, zaczyna się coś, co nazywam zaufaniem strategicznym. Zaufaniem do siebie, do procesu, do tego, że nawet jeśli wszystko nie pójdzie według planu, to i tak dojdziesz tam, gdzie chcesz.
Były w moim życiu momenty, kiedy coś waliło się bardzo spektakularnie, kiedy wydawało się, że wszystko, na czym opierałam swoje decyzje, z dnia na dzień przestaje działać. I dopiero po czasie widziałam, że to, co wtedy wyglądało jak koniec świata, było początkiem czegoś znacznie lepszego. Nauczyłam się patrzeć na to, co się zawala, jak na obietnicę. Obietnicę, że czeka na mnie coś lepszego. Nie metaforycznie, dosłownie. Za każdym razem, kiedy coś się kończyło, pojawiało się coś innego, czego nigdy nie byłabym w stanie nawet zaplanować. Ktoś, kogo nie mogłabym strategicznie przewidzieć. Albo pomysł, który nie mieścił się w żadnej tabelce. I z czasem zauważyłam, że im bardziej próbuję kontrolować, tym mniej widzę. Bo kiedy skupiasz się tylko na planie, nie zauważasz tego, co dzieje się obok. A życie i biznes często właśnie tam wysyła najciekawsze sygnały. I może właśnie dlatego tak, i może właśnie dlatego ten eksperyment Langer tak do mnie przemawia, bo pokazuje, że w gruncie rzeczy my wszyscy, przedsiębiorcy, liderzy, ludzie z misją, mamy w sobie tę samą ludzką potrzebę, żeby wiedzieć, co będzie, żeby przewidywać, żeby mieć wpływ. A życie, jak to życie, co jakiś czas przypomina nam, że wpływ i kontrola to nie jest to samo. Możesz mieć wpływ na to, jak reagujesz, ale nie zawsze na to, co się wydarza. Możesz mieć wpływ na kierunek, ale nie na każdy zakręt. I może właśnie w tym tkwi prawdziwa wolność i prawdziwy spokój. Dzisiaj, kiedy coś mi się wali, nie próbuję już natychmiast tego sklejać. Patrzę, słucham, daję szansę, bo może to, co właśnie się posypało, ma mi coś powiedzieć. Może pokazuje, gdzie jestem zbyt przywiązana do kontroli, a gdzie za mało do zaufania. I coraz częściej okazuje się, że to, co na początku wyglądało jak porażka, jest tak naprawdę początkiem czegoś znacznie lepszego. Więc kiedy następnym razem coś pójdzie nie po twojej myśli, zawsze możesz zrobić coś inaczej niż zwykle. Zamiast walczyć o przywrócenie porządku, można się zatrzymać. Można sobie zadać jedno pytanie. Czy to, że tracę kontrolę, oznacza, że tak naprawdę tracę kierunek? Może wcale nie. Może to tylko nowa ścieżka, której jeszcze nie widzisz.
Kiedy coś zaczyna nam się rozpadać, w naturalnym odruchu chcemy to ratować, przywrócić porządek, złapać równowagę. Ale są momenty, kiedy każda próba naprawy tylko pogłębia chaos. I wtedy zostaje już tylko jedno – zaufać. Ale nie w taki naiwny sposób, nie w stylu wszystko się dzieje po coś i jakoś to się ułoży. Zaufanie, o którym mówię, jest decyzją strategiczną. To wewnętrzne nie wiem, jak to się skończy, ale wiem, że dam radę przejść przez to mądrze, bo wiem też, dokąd idę. Długo zajęło mi, żeby to zrozumieć. Bo ja też byłam tą osobą, która budowała strategie tak dokładne, że nie zostawało w nich nawet miejsca na powietrze. Wszystko miało być przewidziane, zabezpieczone, domknięte. A jeśli coś wymykało się mojemu planowi, traktowałam to jako mój błąd, jako błąd w systemie. Aż przyszedł moment, w którym kontrola po prostu przestała działać. Zaufanie strategiczne nie oznacza, że wszystko jest dobrze. To raczej zgoda na to, że nie wszystko musi być idealne, żebyś mógł, mogła działać. To wybór, żeby opierać decyzje nie na gwarancjach, tylko na klarowności kierunku. Badania psychologiczne od lat pokazują, że ludzie, którzy mają większy poziom zaufania do siebie i do procesu, podejmują lepsze decyzje, szczególnie w warunkach niepewności. Nie dlatego, że wiedzą więcej, ale dlatego, że mniej boją się pomylić. Strach zmniejsza naszą perspektywę, zaufanie ją poszerza. W organizacjach dzieje się dokładnie tak samo. Kiedy liderzy próbują kontrolować wszystko, gasną pomysły, spada inicjatywa, ludzie czekają na pozwolenie. Ale kiedy lider zaczyna mówić, nie mam wszystkich odpowiedzi, ale ufam, że razem je znajdziemy, coś się jakby zmienia. W powietrzu pojawia się nowa przestrzeń. Zespół zaczyna myśleć i iść w tym samym kierunku. Zaufanie nie jest więc przeciwieństwem kontroli. Jest jej dojrzałą formą, bo prawdziwa kontrola nie polega na pilnowaniu, tylko na świadomym oddawaniu steru tam, gdzie inni mogą zrobić to po prostu lepiej. Kiedy po raz pierwszy zaufałam procesowi nie w teorii, tylko naprawdę, w praktyce, byłam przerażona. Nie wiedziałam, czy to się uda, nie wiedziałam, jak to wypadnie, ale wiedziałam, że poprzedni sposób już na pewno nie działa. Więc odpuściłam. Pozwoliłam rzeczom się dziać, wydarzać. I to właśnie wtedy pojawiły się rozwiązania, o których wcześniej <laughs> nie pomyślałabym nigdy, siedząc nad swoim Excelem do późna.
Zaufanie strategiczne to nie jest hasło z książki. To bardziej mięsień, który buduje się w praktyce. W tych momentach, kiedy chcesz wysłać piąte przypomnienie, ale decydujesz, że nie. W chwilach, gdy coś się opóźnia, a ty nie panikujesz, tylko pytasz, co mi to pokazuje? Co tu widać? Albo wtedy, gdy niepewność wisi w powietrzu, a ty decydujesz, że nie musisz mieć teraz wszystkich danych, żeby zrobić już ten pierwszy krok. Zaufanie to też sposób zarządzania energią. Zamiast inwestować ją w kontrolowanie świata, które jest naprawdę bardzo, bardzo energochłonne, zaczynasz inwestować ją w reagowanie na to, co jest po prostu realne. Widziałam liderów, którzy nauczyli się tego dopiero w kryzysie. I ja byłam też jednym z nich. Kiedy pandemia rozwaliła wszystkie plany, wszystkie kwartalne strategie i pewność, że jutro będzie tak samo jak dziś, to właśnie wtedy uczyliśmy się wszyscy, którzy <laughs> nie umieli wcześniej tego zrobić, żeby zaufać. Ci, którzy nauczyli się tej umiejętności, wyszli z tego silniejsi. Nie dlatego, że mieli gotowe odpowiedzi, tylko dlatego, że nie próbowali ich mieć za wszelką cenę. Pamiętam rozmowę z jednym z przedsiębiorców. Powiedział mi wtedy: wiesz, zrozumiałem, że moim zadaniem nie jest mieć zawsze rację. Moim zadaniem jest utrzymać kierunek, kiedy wszyscy wokół się boją. I tak mi się wydaje, że to jest właśnie istota tego strategicznego zaufania. Nie ta pewność, że na sto procent będzie dobrze i idealnie, tylko przekonanie, że nawet jeśli nie będzie, ty nadal wiesz, kim jesteś i dokąd zmierzasz. Kiedy zaczęłam wprowadzać to do swojej pracy, zmieniło się bardzo wiele. Planowanie stało się prostsze, decyzje spokojniejsze, a ludzie wokół bardziej samodzielni. Bo zaufanie często ma efekt kaskadowy. Kiedy ty komuś ufasz, dajesz mu sygnał, że może też zaufać sobie. I wbrew pozorom ten rodzaj zaufania daje największe i najlepsze wyniki. To zaufanie, które nie wymaga wielkich deklaracji, nie potrzebuje gwarancji, często objawia się w drobiazgach, w tym, że potrafisz powiedzieć: nie wiem, jeszcze nie wiem, ale wiem, że to dobry kierunek. Albo sprawdźmy, zobaczymy, co się wydarzy. Zaufanie strategiczne to też umiejętność przyjęcia, że rzeczy mogą się potoczyć inaczej, niż się planowało. Niekoniecznie gorzej, po prostu inaczej. I że w tym inaczej może być coś, czego potrzebujesz bardziej niż tego, co było zaplanowane. Zaufanie strategiczne to wybór, który podejmujesz codziennie, zwłaszcza wtedy, gdy nic nie idzie po twojej myśli. To decyzja, żeby nie przerywać procesu, nawet jeśli nie widzisz efektu. Jak to ładnie się mówi po angielsku, trust the process. To wiara w to, że coś dojrzewa powoli, po cichu, poza twoją kontrolą.
I kiedy patrzę wstecz, widzę, że właśnie te momenty, te, które wydawały się chaotyczne, niepewne, nieidealne, czasem dramatyczne, prowadziły do najlepszych wyników. Bo w nich nauczyłam się, że niepewność nie jest wrogiem. Jest bardziej nauczycielem. Może surowym, ale jednak. Zaufanie nie jest rezygnacją. To akt odwagi. To powiedzenie sobie, nie muszę wszystkiego wiedzieć, żeby iść dalej. Bo w świecie, w którym większość ludzi czeka na pewność i stabilność, zaufanie staje się przewagą strategiczną. W pewnym momencie po tych wszystkich próbach kontroli i nauce zaufania, zaczynasz też rozumieć, że strategia to nie jest idealny plan. To jest kierunek, to jest ruch. <laughs> Strategia nie jest też czymś, co zapisujesz raz, zamykasz w pliku o nazwie Final Version, tylko czymś, co oddycha razem z tobą, co zmienia się razem z tobą, co ewoluuje razem z tobą. Ja też długo myślałam, że dobra strategia to taka, która przewiduje absolutnie wszystko, że im więcej scenariuszy rozpiszę, tym bezpieczniej się poczuję. Aż w końcu zauważyłam, że taka strategia staje się jak zbyt ciasny garnitur. Oczywiście, że jest elegancki i porządny, ale nie da się w nim oddychać. Prawdziwa strategia to kompas. Nie pokazuje ci każdego kroku, nie mówi, w którą uliczkę dokładnie skręcić. Strategia przypomina, w którą stronę iść, kiedy gubisz orientację. Kompas ma w sobie coś z czułości. Nie krzyczy, nie narzuca. Trzeba się przy nim zatrzymać, wyciszyć, żeby zrozumieć to, co naprawdę pokazuje. I chyba właśnie dlatego, kiedy wszystko wokół staje się niepewne, to właśnie kompas, a nie mapa, ma większy sens. Mapa jest fajna i dobra, kiedy świat jest stabilny. Mapa się dezaktualizuje. Kompas nie. On nadal pokazuje ci kierunek. Bo kierunek nie zależy od warunków. Zależy od ciebie. Zaczęłam wprowadzać to podejście nie tylko w swojej pracy, ale i w życiu. I zamiast pytać, co dokładnie mam zrobić, zaczęłam pytać, w którą stronę chcę iść. Bo szczegóły mogą się zmienić, ludzie mogą odejść, projekty mogą się skończyć, ale kierunek, on zostaje. Z czasem odkryłam, że najlepsze strategie to te, które zostawiają margines nieprzewidywalności. Tak, właśnie ten margines, którego kiedyś tak się bałam. Bo nieprzewidywalność to nie jest zawsze chaos. Dzisiaj patrzę na to bardziej jak zaproszenie. Jako miejsce, w którym życie może dopisać coś, czego sama bym po prostu nie wymyśliła.
Zaufanie i strategia to duet, który działa tylko wtedy, gdy zostawisz w nim przestrzeń na ciszę. Na te chwile, gdy nie wiesz. Na te momenty, kiedy zamiast planować, obserwujesz. Pracując z liderami nad ich planami, często zaczynam od prostego pytania. Co jest twoim kompasem, kiedy wszystko inne się rozpada? Nie jaki masz cel, nie ile chcesz zarobić, tylko co cię prowadzi, gdy nie masz już punktów odniesienia. I to pytanie często otwiera coś, co było dawno uśpione. Czasem intuicja, czasem wewnętrzną pewność, czasem odwagę, ale czasem lęk. Jeśli dziś czujesz, że coś się wymyka, że plan już nie działa, że świat nie reaguje na twoje plany tak, jakbyś chciała, możesz zrobić mały eksperyment. Zatrzymaj się na chwilę, ale nie po to, żeby zrezygnować. Po to, żeby zapytać, co jeśli to nie koniec, tylko delikatna korekta kursu. Czasem wystarczy odrobina zaufania, żeby zobaczyć, że to, co wydawało się przeszkodą, było po prostu drogowskazem. Zanim skończymy, chcę zaprosić Cię do krótkiego ćwiczenia. Nie wymaga notatek, planera, wymaga tylko uczciwości wobec siebie. Pomyśl o czymś, co ostatnio próbowałeś, próbowałaś kontrolować. Może to jakaś decyzja, na którą czekasz. Może projekt, który się przeciąga. Może relacja, która nie rozwija się tak, jak chcesz. I zapytaj siebie, co by się stało, gdybym dziś zamiast kontrolować, po prostu zaufała. Nie musisz od razu wiedzieć, jak to zrobić. Wystarczy, że spróbujesz zobaczyć, co się w tobie dzieje, kiedy pozwalasz rzeczom płynąć. Czasem ten moment odpuszczenia staje się początkiem nowego kierunku, którego być może szukasz od miesięcy. Dziękuję, że byłeś, byłaś tutaj dzisiaj ze mną do końca. Mówiła Joanna Bogusz, akredytowany coach biznesu A C C I C F, która codziennie uczy się ufać i odpuszczać. Słyszymy się w kolejnych odcinkach i pamiętaj, na spokojnie.